Siemanko w finałowym odcinku kariery T S V Monachium na moim kanale. Tak mi jeden z widzów napisał, może piąty sezon, tylko europejskie puchary. Powiem wam, też o tym myślałem, ale jakoś po prostu już nie mam tego vibe'u, by nagrywać tą karierę dalej. Myślę, że cztery te so-, sezony to jest dobry moment, by to zakończyć. Staramy się jeszcze wygrać, chociaż coś może Puchar Niemiec, może jakimś ten Bundesligi, więc dowiecie się w tym odcinku, jak mi poszło. Zaczynamy od meczu Pucharu Niemiec z Borussią Dortmund. No i tutaj widzimy, że Borussia od początku atakuje i strzela gola, którego mogliśmy trochę uniknąć. Nie udało nam się wybić piłki i niestety przegrywałem. Bardzo Was zachęcam do zostawienia suba na kanale, jeśli podobają się moje filmiki. Lecimy po tysiąc trzysta. Lajka pod tym filmem, ostatnio fajne się tą lajki, wyświetlenia, naprawdę jest spoko, bardzo Wam za to dziękuję, że lajkujecie, <laughs> oglądacie, komentujecie i no co, w następnym tygodniu pojawi się jakby nowa kariera za tą karierę, no ale dowiecie się w środę, co to będzie. We wtorek się postaram nagrać Aston Villa, wrzucić, bo w poniedziałek jest wolne, ja nie będę wolny nagrywał, wrzucał odcinka, po prostu są święta, więc <laughs> wesołych świąt tak się wtrącę, ale no jak tam świętujecie, to wesołych świąt, odpocznijcie trzy dni, czy tam ogólnie trzy dni odpoczynku, to dużo. Dla tych osób pracujących, jeśli chodzi do szkoły, to pewnie macie więcej. Już nie pamiętam, ile się miało wolnych na Wielkanoc, jeśli chodziło do szkoły. E, bardzo dawno temu chodziłem. No ale dobra, przejdźmy do komentowania, bo Kostucha taki off-topic trochę wleciał. Gramy z Borussią, przegrywamy w tym Pucharze Niemiec i tutaj Højlund miał świetną okazję, ale niestety Kobel broni i nadal przegrywamy w tym meczu. Końcówka spotkania. Tutaj Darder do Aronsona, tem do Hallera, Alera, Haller strzela, ale broni na szczęście Gulaś. Tutaj Hateboer nie wygra z Guendouzi, ale Morgara odbiera piłkę. Właśnie Hateboer, prawa strona boiska, Holender biegnie, podaje do Pepe, Nicola Pepe do Holendra, znowu poda, tak jest, Hateboer do Pepe, Nicola Pepe do Højlunda, Højlund, Højlund w polu karnym, no i ratuje nasz Duńczyk, czyżby była dogrywka, no kapitalnie, w dziewięćdziesiątej minucie doprowadzamy do remisu w tym meczu i nadal puchar, awans do finału jest dla nas możliwy. Ale jeszcze rzut wolny dla Borussii Dortmund, dziesiąta, już trzecia minuta, co z tego, że sędzia doliczył minutę. No i tutaj strzał, tutaj Justem obroniłem tą sytuację, ale to chyba nie było najlepsze wyjście, bo Guendouzi strzela gola, który nas eliminuje z Pucharu Niemiec i teraz się mogę zastanowić, czy to była naprawdę dobra decyzja, że tym Justem tam stanąłem i obroniłem głową. Może było lepiej to jakoś wybić, może trzeba było jakoś tej piłki dobiec, nie wiem, no ale przez ten tak naprawdę chyba błąd, można to nazwać błędem. Przegrywamy ten mecz i nie awansujemy do finału, nie powalczymy jeszcze. No może to nie wiem, czy leciało w bramkę, no.
Taki jeden błąd tyle kosztuje, naprawdę, no pokazuje, że ten sezon jest strasznie dziwny. Yy, za dużo remisów na przykład w lidze, takie dużo straconych głupio niepotrzebnie bramek. No ten sezon jest bardzo dziwny ogólnie. Tutaj w Heraj sobie zagra chyba po raz pierwszy w tym sezonie. No i gramy z Hoffenheim na wyjeździe. No i pierwsza akcja Hoffenheim, Demirbay. Demirbay do Barana. Baran to jest regen Roberta Lewandowskiego. De Thomas strzela, ale na szczęście broni Gulasi. No więc ciekawe. Chyba mówiłem o tym w ostatnim odcinku. Thiago. Ciekawy skład Hoffenheim. Thiago mają De Thomasa. Thiago nam prawie strzelił gola, ale Baran dobija i to just w ostatniej chwili wybił tą piłkę. Ale mieliśmy farta w tym momencie, że nie ma gola. Nadal zero do zera, ale to Hoffenheim jest drużyną o wiele lepszą. Tutaj ma, robiłem przerwę i musiałem tego, no po prostu to wyciąć. Tutaj podanie do Geigera, Thiago do Barana, naprawdę piękna akcja Hoffenheim. No i niestety przegrywamy w dwudziestej ósmej minucie z naszymi rywalami jeden do zera. Paweł Baran, jak się mylę, on ma na imię Paweł, Pablo Baran. No i niestety jeden zero dla Hoffenheim. No mamy matematyczne szanse na mistrzostwo, ale no wiecie, matematyczne. Jak większość szans naszych, naszej, naszej pił-, piłce nożnej, co nie? Jeśli chodzi o kadrę, matematyczne szanse na wyjście z grupy, matematyczne szanse na mistrzostwo, matematyczne szanse na wyjście z Ligi Europy, w Champions League czy kiedyś tam. No ale dobra, przejdźmy do meczu. Kluivert to strzela na jeden do jednego, wyrównuje stan rywalizacji w drugiej połowie. Na początku Justin Kluivert, Holender, strzela gola, no i daje nadzieję na to, że wygramy jeszcze to spotkanie. No ale Hoffenheim ma, Hoffenheim ma kolejną akcję, Skow na krótko do Demirbaya. Tutaj Demirbay do Geigera, Geiger do Thiago, Thiago piętką do Barana, Baran znowu do Thiago i niestety Gulasi po raz drugi kapituluje w tym meczu i przegrywamy już dwa do jednego z Hoffenheim. No nie najlepiej. pięćdziesiąta piąta minuta. Rozpoczynamy od środka. Podaję na skrzydełko do Kluiverta. Justin Kluivert, Justin Kluivert, co zrobi Holender? Kluivert holuje piłkę, podaje do Matiasa Tela, ten traci piłkę, ale piłkę ma Jashari. Pepe, Pepe, Nicola Pepe idzie sam, Pepe, ale to była jego prawa noga, a jak wiemy, prawa noga służy mu tylko do wsiadania do tramwaju. Kolejna akcja naszej drużyny, Pepe, Pepe, środek pola, Pepe idzie sam, podaje do Hateboera, Hateboer, co zrobi Hateboer, Holender wchodzi w pole karne, Hateboer podaje i Matias Tel strzela gola na dwa do dwóch. Francuski napastnik wyrównuje stan rywalizacji. Chwilę później kolejna nasza akcja, Nicola Pepe, prawa strona boiska, Grimaldo mają, no w ogóle ciekawe mają skład ten Hoffenheim. E, tutaj Pepe podaje do Hateboera, ten znowu bardzo ofensywnie, Jashari do Tela, no i Matias Tel jest w tym meczu bohaterem. Wyprowadza nas na prowadzenie trzy do dwóch, więc Francuz naprawdę Oui, oui. No ale Hoffenheim ma jeszcze akcję w tym meczu. Grimaldo, Grimaldo, tutaj Hateboer mógł go faulować. Tutaj Oxford, takie wybicie do Morgali, Morgala fatalnie wybija i niestety trzy do trzech. Po raz kolejny tracimy gola po naszym błędzie indywidualnym. Za dużo błędów w tym sezonie, przez to nie mamy już szans na mistrzostwo. Za dużo tych remisów. E, tutaj co, zlecam przedłużenie, a bo chłopak chciał przedłużyć kontrakt, a może być nad piętnastym bramkarzem. No ale gramy z Unionem, mistrzostwa już nie będzie, jedenaście remisów. Jakbyśmy tak mieli chociaż połowę mniej remisów, to byśmy mieli dwa, tak na przykład pięć rem-, sześć remisów mniej. To sześć razy dwa to jest dwanaście punktów, byśmy mieli więcej. Jak się teraz nie mylę, wygrywamy z Union Berlin dwa do jednego. No ale nie ma mistrzostwa, no i tak powiem wam chyba pierwszy raz, kiedy gram jakąś karierę, robię tak, że nie będę miał mistrzostwa. Może jakbym przycisnął piąty sezon, bym miał, ale jak mówiłem, już mi się nie, nie chce mi się już po prostu. Po prostu nie, widzę, że nie, myślę, że nie ma to już tak większego sensu, tak mi się wydaje. No zobaczymy, no. Save'a na pewno nie usunę, może nagram piąty sezon jeszcze kiedyś, ale no nie obiecuję tego. Może jeszcze powalczę wtedy o mistrzostwo i prawdopodobnie Champions League, bo na to wygląda, że zagramy w Champions League z Mainzem trzy do trzech. No i czas na ostatnie spotkanie w tym sezonie, gramy z Borussią Dortmund. To spotkanie rozegrałem, zagrałem bardzo rezerwowym składem i właśnie może tego, tej rotacji mi zabrakło, tego luzu w tym po prostu sezonie, by stać na różnych piłkarzy, nie na tych ciągle samych, by wygrać coś więcej, bo może to było coś. Jelavić gra po raz pierwszy, to jest nasz jeden z mega talentów, ma potencjał, by stać się wyjątkowym, ale gra tak mało, nawet go nie wypożyczyłem. No i to jego pierwszy mecz w tym sezonie, w trzydziestej czwartej kolejce, jakbym go wypożyczył, może by się rozwinął na mega gwiazdę, a tak trochę zahamowałem jego rozwój. No i dobra, w ostatnim meczu będą tylko brameczki, takie już pożegnanie z tą serią. Patryk Schick, Hložek, no w Do-, Dortmu-, Dortmundzie Dortmund wykupuje Bayer Leverkusen. Fajnie było się zrewanżować za ten półfinał, to Jelavić po raz drugi. No Drago Jelavić zagrał pierwszy raz w tym sezonie i, mia-, i ma dwie asysty. Højlund kapitalna bramka, naprawdę świetny sezon Højlunda. Po pierwszym byłem sceptyczny do niego, ale no w czwartym, piątym sezonie byśmy mieli na pewno ponad sto milionów na transfery, bo Andres się sprzedał za sto milionów. By było jak wzmocnić ten klub, ale no. Save'a nie usuwam, tak jak mówiłem. Zobaczymy dalej. Tutaj Pepe i Anders strzela gola trzy do jednego. Wygrywam to spotkanie. Anders ostatnia bramka w tych barwach, fajnych barwach, barwach lwów. No i co? No i to było ostatnie spotkanie. Andrzej Cebularz przybija piątkę i prawdopodobnie kończy swoją przygodę. Nic nie obiecuję, ale jak ciągle mówię, że to ostatni odcinek, no więc prawdopodobnie będzie to ostatni odcinek. Jeśli mi wpadnie do głowy nagrać piąty sezon, to go nagram po prostu i go wrzucę, ale na pewno nie teraz, bo już nagrałem dwa pierwsze odcinki nowej serii w następnym tygodniu. Save'a po raz piętnasty się powtórzę, nie usuwam. Traciliśmy osiem punktów do mistrza, więc jakbyśmy te punkty mieli mniej remisów, to myślę, byśmy mieli mistrzostwo.
Ale nie mamy. Więc trzy, trzy porażki to najmniej w tym sezonie ogólnie w naszej historii, więc trzy porażki to jest naprawdę malutko. No i Leverkusen mistrzem, niespodziewanie, potem Bayern Lipsk, no i my. My by była Liga Mistrzów, no zobaczymy. Będzie pięćdziesiąt, będzie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym odcinkiem, nagram piąty sezon. Mam nadzieję, że nie usunąłem save'a. A to to jaja. Chyba nie, chyba nie nadpisałem tego save'a. Bo jakiś save nadpisywałem, ale myślę, że nie ten. No ale dobra, jak będzie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym odcinkiem, będzie piąty sezon. Róbmy jakieś challenge, jak ci wszyscy youtuberzy. trzydzieści tysięcy łapek, to będzie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym odcinkiem. Nagram piąty sezon. Będę tylko kontrolował. Oby się potem nie okazało, że raz napiszę w komentarzach, dodam ten film, bo dzisiaj wlecie bardziej wcześniej. Sorry, usunąłem save'a. No ale dobra, podsumowanie tego kapitalnego sezonu. Peter Gulacsi, no tam miał trochę czystych kąt, ale myślę, że za mało. Ginter spoko sezon, Grelinger zagrał trzy razy, Morgala spoko. No i właśnie Piątkowski grał mało. Trzeba było dać więcej Piątkowskiego. No Just aż pięć asyst ma, więc to jest w ogóle fenomen. Piątkowski, Bisek, który jest rezerwowym. Lenart sobie zagrał trzy razy. Ach, też taka. W ogóle Lenart i Miller, nie, Hiller, Lenart, Grelinger, Morgala są od pierwszego sezonu z nami. Lanert, zaraz będziemy wymieniać tych piłkarzy, patrzę sobie na statystyki. Dobry sezon Dorsza, do, Cross taki słabiutki. Braunader to w ogóle już nie grał. Jashari, jest od, oni są od drugiej Bundesligi. Urlich jest też od drugiej Bundesligi, też nic nie grał w tym sezonie. Anders jest od tamtego sezonu, no i naprawdę kapitalny sezon Andersa. Żegnamy się z nim. No Pepe trochę słabszy sezon niż ostatni. Jelavić też jest od pierwszego, nie, od drugiego sezonu. Szkoda, że nie pograł dłużej. Lang jest chyba, Lang jest od pierwszego sezonu, to jest nasz junior, którego, tak, on jako szesnastolatek grał w naszej drużynie, więc jest tak może pięciu, sześciu piłkarzy, którzy, którzy są od początku tej serii z nami. No i mało stawia na tych pozostałych piłkarzy. Ciekawe będzie dalej. No mówiłem, pięćdziesiąt łapek w górę. Jeśli napiszę wam od razu w pierwszym komentarzu, że nie dawaj, że no niestety nie nagram tego odcinka, to trudno. No ale ogólnie przejdźmy podsumowując sezon po sezonie. Nasz pierwszy sezon wygraliśmy ligę trzecią Bundesligi. Spoko, to był sezon naprawdę yy, był udany. W drugim sezonie również wygraliśmy ligę i byliśmy, no, awansowaliśmy. Tutaj widzicie, że Jashariego kupiliśmy. Też naprawdę udany sezon. No, nasz debiut w Bundeslidze nie był taki zły, bo Coś tam osiągnęliśmy. Byliśmy prawie za miejscami dający grę w europejskich pucharach. A Guedesa sprzedano za trzydzieści osiem milionów. Czyli Van de Ven jest najdroższym transferem w historii tego klubu. I tutaj czwarte miejsce w Bundeslidze. Tam była napisana pozycja, a chyba siódma była. I to moim zdaniem najlepszy sezon. pięć porażek łącznie. Ogółem dziewięćdziesiąt zwycięstw, trzydzieści sześć remisów, trzydzieści siedem porażek, więc moim zdaniem to była naprawdę fajna kariera. Fajnie się przy niej bawiłem. Spoko wyświetlenia, bardzo wam dziękuję za wyświetlenia, za łapki pod każdym odcinkiem i że też chcecie oglądać te moje materiały. Bardzo wam dziękuję za to. tysiąc trzysta subów bije, będzie fajnie. No i co, lecimy dalej. Aston Villa, nowa kariera. Po Aston Villa na pewno chciałbym jeszcze jedną karierę nagrać, więc na pewno trochę leciał z tą Aston Villą, by ją szybko nagrywać. Ja lubię tak szybko po prostu nagrywać. Jak mam czas, to ja po prostu nagrywam te materiały tak, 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 taśmowo. To tyle. Jeszcze raz, pięćdziesiąt łapek w górę. Piąty sezon, na razie piątka.